Siemanko widzowie, dzisiaj pokażę wam trzy build hacki do Minecrafta. Pierwszy będzie na krzaki borówek. Jak wiecie chyba, jak wyglądają normalne krzaki borówek. Już są powoli przestarzałe. Ja mam tylko Crops 3D, ale są trochę przestarzałe, są za małe. Dlatego wam pokażę ten build hack, który ulepszy wasz. Po pierwsze, płotek. Po drugie, musicie mieć texture pack Better Leaves. I wziąć liście azalii. Po trzecie, trzeba wziąć niewidzialnego item frame'a. Komenda będzie w komentarzu, znaczy w opisie. I po trzecie, jakiś czerwony lub fioletowy lub niebieski beton. Kładziemy płotek, na niego azalię. Dookoła kładziemy te item frame'y. I w te item frame'y wsadzamy te czerwone bloczki. I mamy krzaczek borówek i wersji XL. Następny lifehack dotyczy tylko wersji 1.20. Nie da się go robić na innej wersji. Dlaczego? Potrzebujemy bambusowych płotków lub jakichkolwiek płotków, które będą udawać rurę. O, tak. Potrzebujemy jeszcze wziąć niebieską szybę. Jasno niebieską szybę, która będzie imitowała wodę. I potrzebujemy naczynie, czyli to. No i mamy. Woda się nalewa do dzbanka. Naprawdę ładnie wygląda. I naprawdę ja chciałbym to zrobić w naszym świecie. Survival.
Dobra. Trzeci lifehack, znaczy nie lifehack, build hack, jest to, jakbyście chcieli zrobić taką muzealną zbroję. To już wam pokazuję. Na przykład wezmę sobie na diamentowym tle netherite'ową zbroję. Gdzie jest tamten? O, tutaj jest. No i po prostu tak zwykle to słabo wygląda. Muszę wam coś powiedzieć, to słabo wygląda. Jest sama zbroja na tym. No lepiej go dać do szkła, żeby to było w szkle. Dlatego lecimy dalej. Tutaj zrobimy taką obramówkę. I bierzemy szkło. Lepiej, żeby to było na Optifine, bo na Optifine to lepiej widać, bo zobacz, łączy się to szkło, a nie się przedziela, więc lepiej mieć Optifine'a. Teraz potrzebujemy tłoku. Musimy wpychnąć te szkło do tej zbroi. O, ale te rękawy trochę wystają. Już mam na to rozwiązanie. Bierzemy świerkowe deski lub jakiekolwiek deski. U mnie to będą właśnie świerkowe, bo najlepiej wyglądają. Jak dla mnie. Później andezytowe murki, bo też bardzo ładnie wyglądają. Ale może to być każdy murek. Później na to może być każdy rodzaj drewna i każdy rodzaj murku, i każdy rodzaj zbroi, szkła i tego drewna. No i spójrzcie, jakie to jest piękne. Jakie to jest ładne. Dobra. Jak chcecie więcej lifehack, build hacków, to dajcie znać w komentarzu. Ja się z wami żegnam. Cześć!